Hej, hej, witam Was we Vlogmasie dwudziestym. Zapraszam oczywiście na kolejny dzień ze mną. Em, moja mama już pojechała, wróciliśmy już od niej, tak jak Wam wspominałam, wczoraj byliśmy tam na noc. E, pożegnaliśmy się i mama pojechała. E, a teraz jesteśmy już u nas w domku. Mm, za chwilę przychodzi do mnie koleżanka, będę jej robić paznokcie. Mam nadzieję, że przyj-, pójdzie nam to jakoś sprawnie, bo, ym, chciałabym też już montować film, także mam nadzieję, że ze wszystkim się dzisiaj wyrobię. E, póki co życzę Wam miłego dnia i widzimy się już później. Hejka, byliśmy właśnie przed chwilą na zakupach, malusieńkich zakupach w Kauflandzie. Tak naprawdę pojechaliśmy tylko po chleb i do tego już uznałam, że przy okazji zrobimy już ostatnie zakupy przed Wigilią, do jakiejś tam ostatniej rzeczy do ciast. E, no i zobaczcie, były, e, gwiazdy betlejemskie. Takie, powiem Wam, że takie bidne trochę, w sensie trochę jest taka, wiecie, wygryziona, gdzieś tu listki poodpadały, ale jak tak z góry będzie stała, to, to nie, wiecie, nie jest źle. A mm, u mnie te kwiatki to i tak jest tak naprawdę tylko na święta i tyle, ile się utrzymują, a później one już u mnie więdną i, i, i umierają i tak, i tak, więc to jest dla mnie takie na jeden sezon kwiatek. I powiem Wam, że kupiliśmy za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, akurat była jakaś taka promka, pewnie dlatego właśnie, że tutaj gdzieś jest poobrywane troszkę, ale myślę, że i tak nie wygląda źle jak za, tą, za te pieniądze, więc taką gwiazdę sobie wzięliśmy. A teraz e, będziemy odsmażać pierogi. Dajcie koniecznie znać, tutaj proszę bardzo, em, dajcie koniecznie znać, czy jedliście, czy w ogóle lubicie odsmażane pierogi, bo ja jestem ogromną fanką. Wolę pierogi odsmażane niż takie świeżo ugotowane. E, jak mają taką chrupiącą skorupkę i są naprawdę, wtedy, wtedy smakują mi sto razy bardziej, także napiszcie koniecznie, czy próbowaliście kiedyś, czy lubicie odsmażane i czy wolicie odsmażane, czy takie świeże, bo ja jestem zdecydowanie fanką takich ze, z chrupiącą skorupką. <laughs> Dobra, to odsmażam i widzimy się później. Za chwilę będziemy ubierać choinkę. Powiem Wam, że w ogóle od wczoraj um, co chwilę spada z niej jakiś jeszcze liść albo jakaś taka luźna igiełka, e, czyli wszystko to, co gdzieś tam jeszcze się jej trzymało, to zaczyna powoli opadać, także fajnie. Sama tak jakby też się trochę oczyszcza. Ale co chcę Wam najpierw pokazać, to tutaj przygotowałam sobie już taki świąteczny stół. Wiecie, tak my nie organizujemy jakby Wigilii u siebie, też nie będzie żadnego świątecznego obiadu u nas. Także to będzie taki stół tylko po prostu, żeby on był ozdobiony, bo jak się widzicie odsunę, to możecie zobaczyć, że on jest bardzo w, w róg wciśnięty, właśnie po to, żeby choinka się tutaj zmieściła. Także mm, wszystko z niego posprzątałam i zostawiłam coś takiego. Oczywiście świeczkę teraz zapaliłam, ale jakby nie o to mi chodzi.
To ten wieniec taki z gałązek kupiliśmy z Adrianem, słuchajcie, przed cmentarzem pierwszego listopada. Nie, chyba dzień przed, tak? trzydziestego pierwszego października. I jeden kupiliśmy na grób do rodziny, a drugi, no po prostu tak mi się to spodobało, że wzięłam drugi też dla nas. On sobie leżał na balkonie przez cały ten czas. No i powiem wam, że no, nie wygląda może już tak dobrze jak wtedy. E, może już trochę igły z niego się sypią, jak się dotknie, ale wiecie, on tutaj będzie leżał, tylko nikt nie będzie go dotykał. Um, więc myślę, że nie jest źle. E, owinęłam go takimi lampeczkami. One, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, że one są na takim bardzo cienkim druciku. E, I lampeczka jest taką, takim, wiecie, taką kropeczką dosłownie. Mm, więc jak się odsunę, to nie widać łańcucha, tylko same takie punkciki świecące. No i tą naszą troszeczkę taką poobgryzaną em, gwiazdę betlejemską wsadziłam w środek, pod to podłożyłam talerzyk, żeby, bo nie mam takiego, jak to się mówi, nie spo, spodek? Nie, podstawka? Jak to się mówi? Pod takie doniczki, co się podkłada? Podstawek? No nie wiem, to takie, wiecie, że jak się przeleje kwiatka, to żeby nie, nie leciała woda po stole, tylko żeby spadało na talerz. To, to tam podłożyłam talerz, bo takiego profesjonalnego sprzętu nie mam, więc dałam talerz. To i tak jest, wiecie, tylko na czas teraz świąt i później może trochę w styczniu. Ehm, także taką zrobiłam ozdobę. Widzicie, moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Muszę, jestem nieskromna, ale co z tego. <laughs> Po prostu mi się podoba. No i teraz jeszcze nam tu odpaliłam świeczkę. To jest domkowe o zapachu pierniczków. Śmiałam się do Adriana, że w tym roku pierniczków nie piekliśmy, to chociaż sobie zapalimy świeczkę, która tak będzie pachniała. No a teraz już przechodzimy do naszej pięknej choinki. Mamy tutaj dwa worki, odsunęłam na razie kalendarz Adriana. Mamy tutaj dwa worki różnych ozdób, tu bombki, a tam obok są lampki i ten dywanik, który też miałam w zeszłym roku, także mm, zaczynamy ozdabiać. Zaczęliśmy już działać i zobaczcie, najpierw odplątałam lampki. Tutaj mamy taki długi sznur lampek takich pomarańczowych, bardzo ciepłych. I je będę zakładała później, bo tutaj Adrian trzyma takie białe, no takie ciepłe, może lekko żółtawe jakby światło, ale nie, nie aż takie jak te tutaj. I te um, założę tak samo jak w zeszłym roku, czyli na sam pień um, choinki, przez sam środek jakby będą szły, tylko przy samiusim właśnie tym y, pniu.
Pniu.
Nie będę tego rozkładać na gałęzie, tylko właśnie tam na samym środku, żeby to był taki kręgosłup tej choinki. W zeszłym roku też tak zrobiłam i uważam, że bardzo ładnie to wyglądało, więc teraz zrobię dokładnie to samo. Także najpierw te krótsze zakładamy na kręgosłup, a później te będziemy wiązać na resztę choinki.
Girls and boys are waiting for toys we're making that fill the sleigh up each year. All our smiles are wide like the ribbons that are tied, getting ready for Christmas here. There's a list for checking and halls for decking with holly, tinsel, and cheer. Every spirit's high for Santa soon will fly, getting ready for Christmas here. There's dolls that talk and blocks made for building. There's cars and things that fly through the air. Every toy our workshop is making will be under a tree somewhere. We'll be celebrating the night he's guiding his reindeer up through the air. But until then, we'll be working still, my friend, getting ready for Christmas here. There's dolls that talk and blocks made for building. There's cars and things that fly through the air. Every toy our workshop is making will be under a tree somewhere. We'll be celebrating the night he's guiding his reindeer up through the air. But until then, we'll be working still, my friend, getting ready for Christmas here. Getting ready for Christmas, ready for Christmas, Christmas this year.
Tak to teraz wygląda. Założyłam już na całą choinkę ten jeden mm, sznur. Pokażę Wam może przy zgaszonym świetle będzie lepiej. O, widzicie? Że ona się świeci tylko właśnie na samym <laughs> środku, tak jakby samo wnętrze choinki. No, także pierwszy etap mamy gotowy. Teraz założymy co? Chyba drugie lampki i dopiero później przejdziemy do bombek. I tak, kolejny etap za nami, czyli mamy już teraz te ciepłe, takie pomarańczowe światełka. Pokażę Wam z bliska. To jest takie niemal pomarańczowe. Tamte drugie możecie zobaczyć tam w tle, że one są, no może nie zupełnie takie jakieś zimne, białe, taki bym powiedziała, że neutralna biel, neutralna albo lekko ciepła, a to to widzicie, że to jest takie typowo pomarańczowe. Także no, mamy założone już oba łańcuchy, czyli światełka mamy już gotowe. I teraz zabieramy się za co? Za bombki już? No moi drodzy, zobaczcie, choinka już gotowa. Trzeba będzie tylko jeszcze pozamiatać i dołożę tam ten dywanik, ale tu już jest gotowa. Także proszę, na oficjalne zakończenie mm, dekoracji Adrian założy szpic. No. Krzywo, coś tam, aha, bo tam są te takie kulki.
To jest taki imbir, imbir taki tutaj, wiesz.
Trzeba to urwać chyba. Dasz radę, czy dać ci jakiś nożyk? No i co przejdzie teraz? Zobaczymy.
Nawet dobrze, bo trochę został, będzie się trzymał, nie?
No wydaje mi się, że prosto. No zobaczcie, gotowe. Czekajcie, zgaszę światło. <laughs> Super. A zgasisz jeszcze tamto światło? Ale super. Cieszę się bardzo, już się nie mogłam doczekać. I w końcu wszystko jest gotowe. <laughs> To też ładnie wygląda na tym stole. Super. Bardzo ładnie. W końcu jest klimat. No moi drodzy, choinka jest już gotowa, zobaczcie. Na dole położyłam już ten dywanik. To jest ten sam dywanik, co w zeszłym roku, kupiony na Allegro. Pod spodem mamy stojak. Stojak kupiony, mówiłeś, gdzie? W Aldi?
W Aldi.
W Aldi trzy lata temu. Um, wszystkie ozdoby też były kupowane tak, y, większość dwa lata temu, czy trzy? A dwa lata temu, czyli dwa lata temu kupiony stojak, dwa lata temu kupiona większość ozdób.
Raczej dwa.
Mm, jedynie chyba jelonki te takie kupiliśmy. Te jelonki kupiliśmy chyba rok temu, albo dwa, no już nie wiem, za rok chyba temu. Miałam powiesić te pomarańcze i um, um, jak wszystko dobrze pójdzie, to postaram się to zrobić, tylko musiałabym iść jeszcze po takie czerwone wstążki, żeby, bo chciałabym na takich czerwonych wstążkach te pomarańcze powiesić, no ale zobaczymy, czy to się uda. No i tak się to prezentuje wszystko. Mi się bardzo podoba. Zgasisz, Adiś, jeszcze światło na chwilę, to zobaczymy, jak jest bez światła. No, zobaczcie. Pięknie. Mi się bardzo podoba. Jestem e, zadowolona, że nareszcie mamy taki ładny klimat. Jak możesz to włącz już. Także już tak to zostawiamy na razie. I teraz otworzymy sobie kalendarze. Uff, siedzę już z kalendarzami. Powiem Wam, że się naprawdę zgrzałam. Całą choinkę okrążyłam chyba z pięćset razy, żeby owinąć ją najpierw jednym łańcuchem, w sensie sznurem lampek, potem drugim sznurem lampek, który czasem było tak, że musiałam zdjąć łańcuch lampki, musiałam zdjąć i powiesić je jeszcze raz. Także no, było, nalatałam się, ale i tak się cieszę, także uff, ochłonę i będzie dobrze. Dzisiaj otwieramy okienko dwudzieste już. Jakoś tak mi smutno, że już dwudzieste okienko i że zaraz już koniec. Okienko dwudzieste w Lindzie jest malutkie, bo Linda najpierw otwieram. Lindta. <laughs> Ktoś mi ostatnio napisał, nie wiem, czy czytałeś komentarz, że zawsze jak mówię kalendarz z Linda, to, myśl, to ktoś słyszy z Lidla. <laughs> Dzisiaj złota nareszcie kuleczka, bo do tej pory chyba były dwa razy te takie różowe, a złotej chyba jeszcze nie było. A złota to jest mini milk ball, czyli mleczna. Dobrze, czyli mamy złotą kulkę. Teraz, teraz kalendarz z cieniami i dwudziestka jest tutaj na dole. Uuu, jakiś mocny, taki intensywny kolor, nie wiem, jakiś fioletowy? Zobaczymy. Nazywa się Balanga. Ale piękny. Jest takim intensywnym fioletem. I jest błyszczący. <laughs> Robię już swatcha. Jejku. Ale jesteś piękny.
Jest mięciutki.
Jest śliczny.
Jak pigmentacja?
Super.
To dobrze.
Wow. O, widzicie, jest błyszczący. I taki ma kolor. Taki intensywnie fioletowy. Piękny. Bardzo, bardzo ładny. Beauty! Czyli balanga bardzo ładna. I czas na duży kalendarz adwentowy z Glam Shopu. Zobaczmy, co tutaj będzie dzisiaj. Och, och, ojej, ojej. Oj, oj. Dwudziestka tutaj. Ciekawe, czy cień. Czy co? Chyba wczoraj był cień, nie? Tylko nie wiem, czy dzisiaj też. Wczoraj był cień. Nie, wczoraj były rzęsy. No dzisiaj cień może będzie. Zgadza się. Cień nazywa się Bombowy. Jest piękny. O nie, dlaczego? Znowu mi się pokruszyło coś w tym kalendarzu. Mm. No i co, muszę to wcisnąć jakoś. To jest turbopigment. No nie. Hmm. Rozpada się coraz bardziej, bo był taki, wiecie, jakby pęknięty yy, tak płasko na pół i jakby ta, ta wierzchnia warstwa była tak uniesiona. I teraz jak chcę to wcisnąć, to to wszystko się rozpada. Masakra. Hmm. Jeszcze mi tak dużo na palcu zostaje. Smutno.
No będzie duży swatch, no. Zawsze trzeba szukać pozytywów.
Ja bym wolała, żeby mi dużo zostało w pudełeczku, żebym mogła używać.
No weź tak wiesz, jak z masłem się robi, tak na brzeżek daj. O, o, o.
Dobra, w każdym razie cień jest prześliczny, bo to jest takie zło, różowo-złote. To jest turbopigment, tak zakładam, skoro... Bo z tego co słyszałam, to w tym kalendarzu te błyszczące to są turbopigmenty. Może nie wszystkie, ale większość. No cudowne jest, zobaczcie. I teraz to, co już mam na palcu, będzie swatchem. No śliczny, naprawdę przepiękny. O, jeszcze jak nie ma ostrości, to widzicie, że czasem jest różowy, a czasem złoty. Zależy jak pada światło. O, i ma milion pięknych drobinek. O, widzicie? Teraz połowa ręki jest różowa, a połowa złota. Zależy właśnie jak pada światło. No przepiękny, szkoda, że się tak rozwalił. No ale dobrze, to już wszystko jeśli chodzi o moje kalendarze. Teraz oczywiście czas na kalendarze Adriana. No dobrze, proszę Adiś, kalendarz Mixit. Dwudziestka dzisiaj. Mm.
Mamy to. Mini mixitki. Jedna jak zawsze bez nazwy. A tu mamy orzech laskowy.
A to też już był chyba w tym dużym batonie.
Nie, w małych. W małych, w małych to są te dwa takie.
W małym też już był. Okej. Dobra, no i teraz czas na drugi kalendarz, proszę. Dwudziestki. Szukaj.
O, tam, tam, tam.
Uuu.
Ciężkie.
Co to?
No może w końcu wyczekiwane cegłówki. Otwieramy. Mini mixitki. Nie, mini mixitki.
Kupiłam Ci jeszcze drugi ten zestaw. To jest ten, co Wam ostatnio pokazywałam z krukam, że był słodki miks, a tutaj jest wersja arachidowa. No i po prostu uznałam, że jeszcze tu są bardzo ciekawe smaki moim zdaniem, więc wzięłam, żebyśmy popróbowali.
Prze przeczytałem, przeczytałem mix i mówię mini mixitka.
Nie, już Ci mówiłam, że nic z Mixit nie będzie.
Nie, mówię, że jeszcze jedna rzecz.
Nie.
Nie? Ta? Aha.
Ostatnie były ten um, shaker i, ta, i ten shake um, um, białkowy.
Ta? Aha.
No.
Aha, otwieramy, otwieramy. Tu już widzę, widzę już na opakówce ciekawe smaki. Ale no, musimy zajrzeć do środka.
Dobra, i pokazuj po kolei.
Cztery są, tak? Cztery? To są...
Nie, osiem smaków jest. Po kolei, Adiś. Ale nie na zdjęcie, patrz, przecież tam jest napis. No.
No to na zdjęciu tak jest pięć.
Co to jest? Pasta orzechowa z chili. Jestem tego bardzo ciekawa. Druga, co tam masz?
Pasta orzechowa z solą himalajską.
Uuu, ciekawe jak będzie smakować.
Hmm?
Teraz mamy pastę orzechową z białą czekoladą. To coś dla ciebie.
Tak. To na pewno będzie mi smakowało.
Tutaj też coś pod ciebie. Pasta orzechowa z ciasteczkami.
A ciekawe, czy słodka będzie. Nie jest napisane. A nie, nie jest ciekawe, jak to będzie. Czy słodkie, czy nie.
Tu mamy pastę orzechową crunchy.
Czyli taki klasyk, nie?
No, no, no. Chyba w sumie.
Klasyczna, bez dodatku soli i cukru, i tylko że ma orzeszki.
Tylko że jest to taka chru-, chrupiąca z kawałki, nie?
Orzeszki w środku.
A tu chyba zwykła?
Następne.
Jeżeli dobrze to tak jakby rozumiem. Zwykła, tak?
Pasta orzechowa bez dodatku soli i cukru. Tak, czyli to jest klasyczna, tylko że właśnie nie ma ani soli, ani cukru. Czyli w sumie dosyć podobna do tej poprzedniej. To jest to samo praktycznie, te dwie. Czyli ta jest crunchy, a ta jest taka bardziej kremowa. Czyli w tej są kawałki orzeszków, a ta jest zupełnie gładka. Następnie.
A tu mamy pastę orzechową z solonym karmelem.
A to chyba był tam też, czy mi się wydaje?
No właśnie, czy tam było to, czy coś innego? I tu pasta orzechowa z kokosem.
Wydaje mi się, że tam też był solony karmel.
To chyba też tam było.
To chyba też się powtarza. No wiem, ale wiesz co, zobacz, tutaj za to mamy chili, jest też solony karmel się powtarza.
To popróbujemy. Popróbujemy. Tak, to jest ten solony karmel chyba też.
No ale i tak my się, wiesz, nie zmarnuje, a popróbujemy jakichś innych smaków, także dzisiaj coś takiego.
Super.
A i chciałam wam jeszcze tylko pokazać, że zostały nam już tylko trzy paczki. dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia. No i dwudziestej czwartej tutaj nie ma, bo w zeszłym roku pamiętam było tak. Właśnie kojarzę z zeszłego roku, że było tak, że mm, wrzuciłam tu Adrianowi dwudziesty czwarty prezent. No i jak wiecie, przekładał tam prezenty, żeby dokopać się do innych, no to wyczuł już, co to będzie. I pamiętam, że już tak się domyślałeś, że zapach ci kupię, no.
Tak? Tak?
Tak mówiłeś. No bo wiecie, no tak się bierze takie opakowanko typowo w kształcie mm, opakowania perfum, no i tam czuć, że tam coś jest dosyć ciężkiego, no to... No dlatego tym razem nic mu tu nie ułożyłam na, na Wigilię, e, taki, z tego, tego prezentu na dwudziestego, na dwudziestego czwartego grudnia, bo chcę, żeby miał tak, wiecie, sto procent niespodziankę i zobaczymy, czy mu się spodoba. Także e, no prezentów już jest mało, vlogmasów też już mało zostało, trochę mi smutno, że to już tak niedużo i w ogóle. Szybko bardzo mi zleciało e, cały ten, ten czas, ten cały grudzień. Trzy tygodnie już nagrywania codziennie i tak jakoś nie wiem, bardzo szybko mi ten czas zleciał.
No to też przed chwilą tak mówi właśnie.
Bardzo dużo też mieliśmy zajęć generalnie w tym czasie. Cały czas jeździliśmy do mojej mamy, czy do mamy babci Adriana, czy gdzieś tam, wiecie, czy na jakieś zakupy, czy, czy coś tam. No i cały czas coś się działo, nie nudziliśmy się w ogóle, ani jednego dnia nie mieliśmy jakiegoś takiego nudnego. <laughs> Także no, szybko, szybko, bardzo szybko mi zleciało, także no nic, no trudno. E, na szczęście choinka dopiero co kupiona, więc będzie się, mam nadzieję, długo, długo trzymała i będziemy mogli się nią jeszcze nacieszyć. E, a teraz to już wszystko, prawda? Na dzisiaj. Je, już będziemy kończyć ten vlogmas. Choinka ubrana i będę się z Wami żegnać, e, żebym mogła znowu siadać do montowania. Mam nadzieję, że jeszcze mi się uda, chociaż już jest tak późno. Która jest godzina?
Dwadzieścia trzecia.
No, to już jest... No nie wiem, zobaczymy. Jak jeszcze nie będę bardzo śpiąca, jak tutaj wszystko jeszcze tutaj, wiecie, poogarniam, pochowam te resztki bombek i to wszystko. Jak nie będę jeszcze bardzo śpiąca, to jeszcze może spróbuję coś porobić, a jak nie, no to już do spania i jutro może wcześniej po prostu wstanę. Zobaczymy. No nic, w każdym razie dziękuję Wam już dzisiaj za tego vloga. Um, Vlogmas dwudziesty kończymy. Już jutro dwudziesty pierwszy, nie mogę normalnie. Szybko strasznie zleciało. Jakoś tak um, przez ten cały pośpiech, te, te, przez to, ten natłok tych wszystkich zajęć, no, nie mam takiego poczucia jakby, wiesz, że tam ta atmosfera, że się tym nie nacieszyłam, jakby nie, nie odczułam tego. W sumie wiecie, co zrobię? E, odpuszczam już o tej godzinie montowanie, przyniosę sobie tutaj książkę, zrobię sobie herbatę i usiądę na kanapie przy takim e, trochę stłumionym świetle i poczytam przy, w, tej, w tym, żeby tak jakoś wczuć się i skorzystać z tego wszystkiego przed świętami jeszcze, żeby posiedzieć przy tej ładnej choince. No. Dobra, to już tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia już jutro. Buziaki. Pa!